Cześć! Jeśli lubisz rysować, to wcale nie muszę Cię przekonywać, że to dobrze wpływa na Twój rozwój. Ale nie wiem, czy wiesz, że szkolenie w rysunku daje jeszcze kilka bardzo nieoczywistych korzyści, które mogą wpłynąć na Twoje życie w zupełnie innych aspektach niż samo tworzenie. Dzisiaj skupię się na trzech. Zobacz, jakie one są. Po pierwsze, rysunek rozwija ruchowo. Po drugie, rysowanie chroni Twój mózg przed uszkodzeniami. Po trzecie, uwaga, uwaga, rysunek może sprawić, że staniesz się atrakcyjniejszy lub atrakcyjniejsza dla płci przeciwnej. Nie będę opierać się na swoich wymysłach, ale na bardzo poważnych badaniach prowadzonych przez wybitnych specjalistów z przeróżnych dziedzin nauki. Co ważne, wszystkie te korzyści są całkowicie niezależne od tego, jaki jest Twój poziom umiejętności i czy posiadasz do tego talent, czy nie. A jeśli interesuje Cię, czy do rysunku potrzebny jest talent i czy da radę go opanować, nie posiadając go w ogóle, to zachęcam Cię do zapoznania się z moją najnowszą książką Rysunek bez talentu – poradnik dla zwykłych ludzi. Pisząc ją, również opierałem się na biografiach artystów oraz badaniach naukowych na temat istnienia tak zwanej iskry Bożej, pozwalającej niektórym osiągnąć niesamowite efekty w rysunku i malarstwie. Jeśli ciekawi Cię, do czego udało mi się dotrzeć i jakie wnioski wypływają z wielu życiorysów wybitnych twórców oraz badań specjalistów w psychologii, neurobiologii czy nawet genetyki, to zapraszam Cię do zapoznania się z tą pozycją. Możesz ją znaleźć na mojej stronie w w w kropka kardisart kropka p l. Dobra, koniec autopromocji. Wróćmy do tematu tego filmu. Na początek pierwsza bardzo nieoczywista korzyść. Rysowanie rozwija ruchowo. Czy to znaczy, że dzięki temu, że rysujemy, będziemy po prostu sprawniejsi? W pewnym sensie tak. Zdolność do wykonywania wszelkich ruchów, czyli motoryka, jest kluczowa dla praktycznie każdego aspektu naszego życia. Motorykę dzielimy na małą i dużą. Ta duża to chodzenie, bieganie, skakanie czy na przykład pływanie. Jest ona istotna dla rozwoju koordynacji ruchowej, równowagi i ogólnej sprawności fizycznej. Motoryka mała, jak sama nazwa wskazuje, to wszelkiego rodzaju niewielkie ruchy, które wykonujemy. W dużej mierze związana jest z rękoma. Jest to na przykład pisanie, wiązanie czy zapinanie guzików. Motoryka mała nie rozwija się sama. Jest powiązana z motoryką dużą, czyli ogólną sprawnością naszego ciała. Jeśli człowiek ma trudności z bieganiem, skakaniem czy utrzymywaniem równowagi, może też mieć problem z precyzyjnym poruszaniem rękoma i na odwrót. Dlatego ważne jest, by ruszać się ogólnie, jak i ćwiczyć drobne ruchy.
Tutaj właśnie przychodzi pierwsza korzyść z rysowania. To nie tylko zabawa i tworzenie sztuki, ale także bardzo intensywny i, co ważne, efektywny trening dla rąk. Rysowanie ćwiczy kontrolę nad ruchami, uczy odpowiedniego trzymania narzędzi i pomaga rozwijać koordynację wzrokowo-ruchową. To jest kluczowa sprawa dla naszej sprawności. Ćwiczenie motoryki małej rozwija orientację przestrzenną i świadomość schematu własnego ciała. Stymuluje rozwój połączeń nerwowych w mózgu. Im sprawniej radzimy sobie z ruchami precyzyjnymi, tym łatwiej możemy organizować i kontrolować większe ruchy ciała. To jest istotne na przykład dla zachowania równowagi, utrzymania prawidłowej postawy czy unikania zderzeń z innymi osobami czy przeszkodami. Dlatego wszelka aktywność związana z rysowaniem jest tak ważna dla dzieci. To w tym wieku szkolimy swoją motorykę i tą umiejętność. To dodatkowy trening pomagający w osiąganiu sprawności fizycznej i przede wszystkim koordynacji ruchowej. Rysunek jako umiejętność i przede wszystkim aktywność znacząco wspiera również rehabilitację po urazach i chorobach wpływających na nasz ruch. W dwa tysiące ósmym roku prowadzono badanie nad tym zagadnieniem. Miało ono formę case study, czyli studium przypadku, w którym pięćdziesięciodziewięcioletnia kobieta po pęknięciu tętniaka mózgu została poddana dziesięciotygodniowemu programowi terapii, którego rysowanie było jednym z jego głównych elementów. Po zakończeniu programu została zaobserwowana znacząca poprawa w zakresie percepcji wzrokowej i funkcji poznawczych. Zwiększyła się także aktywność motoryczna i ogólne funkcje poznawcze pacjentki. I tutaj ciekawostka. Rysunki pacjentki pozwoliły nie tylko osiągnąć sam postęp w rehabilitacji, ale ich zestawienie pozwoliło zaobserwować konkretny moment i wielkość tego postępu w danym czasie terapii. Jej prace stanowiły cenne źródło informacji o postępach, które nie były łatwo dostrzegalne w standardowej terapii rehabilitacyjnej. Zobaczcie zatem, że tutaj również gromadzenie i archiwizowanie wcześniejszych prac pozwoliło zaobserwować progres nie tylko w poziomie rysunków, ale także w dojściu do względnej sprawności. Jaki z tego wniosek? Zachowujcie swoje prace na przyszłość, żeby monitorować wasz postęp. Dobra, przejdźmy zatem do drugiej korzyści. Rysunek chroni twój mózg. Większość ludzi powie, no tak, to jest oczywiste. Pozwala się zrelaksować, odciąć od problemów czy trosk codziennego życia. Ale nie. Dzisiejszy film jest o nieoczywistych korzyściach. W twierdzeniu, że rysunek chroni nasze mózgi, mam na myśli solidną ochronę komórek i tkanek w sensie czysto biologicznym. Nasze samopoczucie podczas rysowania nie ma tu nic do rzeczy.
Rysowanie to nie tylko sposób na tworzenie sztuki. To również niezwykle złożony proces, który angażuje nasz mózg. Naukowcy od lat próbują zrozumieć, jak jego różne części odpowiadają za tworzenie dzieł sztuki. Jednym z najlepszych sposobów, aby to sprawdzić, jest badanie artystów, którzy doznali uszkodzeń mózgu. Dzięki temu można zobaczyć, czy i jak zmienia się ich twórczość. W neuropsychologii wiadomo, że jeśli jakaś funkcja, jak mowa, pamięć czy ruch, zanika po uszkodzeniu określonego obszaru mózgu, to znaczy, że ten obszar za nią odpowiada. Ale w przypadku rysowania, malowania czy ogólnie sztuki nie jest to takie proste. Twórczość artystyczna jest bardzo skomplikowana i trudno ją podzielić na konkretne elementy, jak na przykład język dzielimy na zdania czy słowa. Dlatego naukowcy analizują głównie ogólne zmiany w stylu, technice czy kreatywności po uszkodzeniu mózgu. Już w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku francuski neurolog Théophile Alajouanine opisał trzech artystów: malarza, muzyka i pisarza, którzy doznali uszkodzenia lewej półkuli mózgu. Okazało się, że pisarz przestał tworzyć, bo lewa półkula odpowiada głównie za język. Jednak malarz i muzyk mogli kontynuować twórczość, choć ich prace nieco się zmieniły. W kolejnych latach opisano więcej takich przypadków. Niektórzy artyści mieli udary, inni nowotwory, a jeszcze inni cierpieli na choroby otępienne, takie jak Alzheimer. Co ciekawe, wielu z nich nadal tworzyło sztukę. Niezależnie od tego, czy uszkodzona była prawa czy lewa półkula, artyści często zachowywali swoje umiejętności, styl i talent. Sugeruje to, że sztuka nie zależy od jednej konkretnej części mózgu, ale raczej od współpracy wielu jego obszarów. W przypadkach chorób otępiennych zdolności artystyczne utrzymują się zaskakująco długo. Nawet wtedy, gdy osoba ma już poważne problemy z pamięcią czy logicznym myśleniem. Nadal może malować czy rysować. Zazwyczaj dopiero w późnym etapie choroby, kiedy uszkodzenia w mózgu są bardzo rozległe, artyści przestają tworzyć. Czasami jednak po uszkodzeniu mózgu pojawiają się specyficzne trudności. Na przykład jeśli prawa półkula mózgu zostaje uszkodzona, może dojść do zaburzenia postrzegania przestrzeni. Artysta może przestać rysować lewą stronę obrazu. Takie zjawisko nazywa się pomijaniem i zazwyczaj ustępuje po kilku miesiącach. Jednak nawet w takich przypadkach kluczowe cechy sztuki, jak styl czy kreatywność, często pozostają nienaruszone. Niektórzy naukowcy uważają, że wieloletnia praktyka artystyczna rozwija w mózgu dodatkowe połączenia nerwowe, które chronią artystów przed skutkami niektórych uszkodzeń. Dzięki temu artyści są bardziej odporni na pewne deficyty niż osoby, które nie zajmują się sztuką.
Może to działać poprzez tak zwaną rezerwę poznawczą, czyli zdolność mózgu do kompensowania uszkodzeń na przykład wynikających ze starzenia, choroby lub urazu, dzięki wcześniej rozwiniętym połączeniu neuronowym i aktywności intelektualnej. Rysowanie jako aktywność złożona poznawczo i motorycznie stymuluje tworzenie nowych połączeń neuronowych, aktywuje obie półkule mózgu, angażuje koordynację wzrokowo-ruchową, pamięć, planowanie i emocje. Może więc prowadzić do lepszego funkcjonowania mózgu na starość. Podsumowując, badania nad artystami z uszkodzeniami mózgu pokazują, że sztuka to działanie bardzo złożone i rozproszone po wielu obszarach mózgu. Nie da się wskazać jednej części artystycznej mózgu. Tworzenie dzieł sztuki angażuje wiele procesów jednocześnie. Od wyobraźni i emocji po ruch i pamięć. Dzięki temu nawet poważne uszkodzenia mózgu nie zawsze odbierają ludziom zdolność tworzenia, a co za tym idzie, przejawiania innych aktywności związanych z codziennym funkcjonowaniem. No to przyszedł czas na trzecią, chyba najbardziej nieoczywistą korzyść z tego, że rysujesz. Otóż rysowanie wzmaga Twoją atrakcyjność dla potencjalnych partnerów życiowych. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że rysowanie czy sztuka w ogóle to coś zupełnie oderwanego od biologii, coś duchowego lub emocjonalnego. Ale naukowcy coraz częściej zastanawiają się, czy za naszą potrzebą tworzenia i pokazywania naszych dzieł nie stoją też głębsze biologiczne mechanizmy. Jedna z ciekawszych teorii mówi, że tworzenie i pokazywanie sztuki innym ludziom może mieć związek z zachowaniami godowymi, takimi jakie obserwujemy w świecie zwierząt. Artyści rzadko tworzą tylko dla siebie. Chcą, by ich dzieła były widziane, podziwiane czy oceniane. I to właśnie ta potrzeba ekspozycji przypomina to, co dzieje się w naturze, kiedy zwierzęta starają się przyciągnąć partnera. Już Karol Darwin zauważył, że nie wszystkie cechy zwierząt służą przetrwaniu. Niektóre, jak na przykład ogon pawia, są zbyt przesadne, by pomagać w ucieczce przed drapieżnikami, ale za to świetnie sprawdzają się jako narzędzia przyciągania uwagi. Dla pawia kolorowy ogromny ogon to sposób na pokazanie: jestem zdrowy, silny i mam dobre geny. Takie sygnały pomagają mu znaleźć partnerkę i przekazać dalej swoje D N A. Tak samo działa okazała grzywa u lwa, która wpływa na atrakcyjność i możliwość odstraszania rywali. Biologia określa takie atrybuty jako drugorzędne cechy płciowe. Nie zaliczają się do nich tylko elementy budowy anatomicznej, ale także specyficzne umiejętności, jak na przykład śpiew słowika.
Czy podobnie może być ze sztuką? Niektórzy naukowcy twierdzą, że tak. Pokazywanie obrazów, rzeźb czy muzyki może być sposobem na pokazanie innym, że jesteśmy inteligentni, twórczy, pomysłowi i zdolni. Innymi słowy, że warto się nami zainteresować. Nie tylko jako artystami, ale także jako potencjalnymi partnerami w życiu. Ta teoria mówi, że sztuka to nie tylko sposób na wyrażenie emocji czy myśli. Może być także formą biologicznej reklamy, pokazem naszych zalet, które zostały ukształtowane przez ewolucję. Oczywiście nie znaczy to, że każdy artysta tworzy tylko po to, by przyciągnąć uwagę innych. Ale może to być jedna z głębokich, podświadomych motywacji, którą dzielimy z innymi gatunkami. Kiedy patrzymy na dzieło sztuki i czujemy, że coś nas do niego przyciąga, może nam się wydawać, że to czysto estetyczna reakcja. Jednak całkiem spora ilość badań pokazuje, że za tym, co uznajemy za atrakcyjne, mogą skryć się także nasze hormony. Hormony to substancje chemiczne, które pomagają regulować działanie naszego ciała i mózgu. Produkuje je między innymi podwzgórze, część mózgu odpowiedzialna za kontrolę wielu procesów fizjologicznych. Hormony mają wpływ na nastrój, emocje, zaufanie, a nawet na to, kogo uznajemy za atrakcyjnego. W świecie zwierząt to właśnie hormony sterują zachowaniami godowymi, czyli tym, jak zwierzęta przyciągają partnera. U ludzi działa to podobnie, choć często mniej świadomie. Nasze hormony mogą wpływać na to, jak reagujemy na innych ludzi, a także na sztukę, którą widzimy. Artyści od zawsze starali się przyciągnąć uwagę widza. Robią to za pomocą kolorów, dużych rozmiarów, ciekawych tematów czy materiałów. Ale to, czy coś naprawdę nas poruszy, może też zależeć od naszego wewnętrznego, chemicznego nastroju. Przykładem jest oksytocyna, hormon często nazywany hormonem miłości lub zaufania. Oksytocyna pomaga budować więzi między ludźmi, zwiększa poczucie bliskości i otwartość na innych. Jest wydzielana w sytuacjach społecznych, na przykład kiedy się przytulamy, rozmawiamy, a także wtedy, gdy coś budzi w nas pozytywne emocje. Badania pokazują, że wyższy poziom oksytocyny może sprawiać, że bardziej ufamy innym i chętniej się zbliżamy. Oksytocyna wydziela się również w wyniku głębokiego przeżycia estetycznego. To dlatego, gdy patrzymy na dzieło sztuki, potrafi ono wzbudzić w nas bardzo intensywne emocje. Wzruszenie, zachwyt, poczucie piękna, nostalgia. W mózgu mogą uruchomić się procesy neurochemiczne podobne do tych zachodzących przy kontaktach międzyludzkich.
Mówiąc prościej, choć sztuka wydaje się wyjątkowo ludzka, jej korzenie mogą sięgać bardzo głęboko, aż do świata zwierząt i procesów ewolucji. Tworząc i pokazując nasze prace, nie tylko dzielimy się sobą, ale też być może wysyłamy sygnał o tym, kim jesteśmy i co potrafimy. I to była trzecia nieoczywista korzyść, jaką daje nam rysowanie w życiu. Co wy o tym sądzicie? Myślicie, że ma to sens? A może znacie jeszcze inne nieoczywiste życiowe bonusy, jakie przynosi wam rysunek? Jestem ich strasznie ciekaw. Dajcie o nich znać w komentarzach. A jeśli podobał się wam ten film, to dajcie mi łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby pojawiało się ich więcej. Tymczasem do następnego razu. Cześć!